Cześć, witam Was wszystkich na moim kanale. Dzisiaj bardzo ciekawa recenzja, ponieważ trafił do mnie najnowszy telewizor firmy Manta. Jest to model L E D dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy dwadzieścia E jeden S EMPEROR. Tak naprawdę telewizor ten dopiero co pojawił się kilka dni temu na rynku, także naprawdę bardzo mało o nim wiemy jak na razie. Dlatego tym bardziej myślę, że warto się będzie nim zainteresować. Głównie dlatego, że telewizor ten wyposażony jest w system, uwaga, Android. Czyli mamy tutaj Smart T V, mamy tu pełnego Androida. Do tego telewizor ten oferowany jest w bardzo przystępnej cenie dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, także jak na telewizor z Androidem absolutny hit, absolutna super propozycja. Także jeżeli ten telewizor tylko będzie fajnie działał, sprawdzi się tu w testach, to myślę, że będzie to naprawdę bardzo, bardzo ciekawy produkt. Zanim sobie przejdziemy do rozpakowania tego telewizora, zobaczmy sobie może tutaj na jak podstawowe informacje, jakie mamy na pudełku. Jak widzicie, rozdzielczość siedemset dwadzieścia p, Smart T V, mm, oczywiście trzydzieści dwa cale, technologia L E D, trzy wejścia H D M I, tryb hotelowy. I tutaj do, na dole, jak widzicie, mamy tutaj znaczek Androida, znaczki tutaj portali Facebooka, YouTube, Twittera, przeglądarki, także tutaj widzimy od razu, że telewizor będzie multimedialny, będzie smart. Zobaczmy sobie może na tył tego opakowania. Tutaj mamy wyszczególnioną specyfikację, mamy tutaj nieco więcej informacji. Oczywiście tutaj te wszystkie informacje możecie sobie poczytać na pudełku oczywiście, ale też w naszej recenzji, tutaj gdzie pełny test się ukaże na w w w kropka smart pauza test kropka p l, zamieszczę Wam oczywiście pełne tutaj wyniki tej specyfikacji i będziecie mogli się dokładnie z nią zapoznać, także myślę, że nie ma sensu teraz się tutaj odczytywać. Pozostałe tutaj informacje, tutaj nie ma zbyt dużo, pokazano mamy tylko pilot, mamy telewizor, także tutaj myślę, że możemy sobie teraz spokojnie przejść do jego rozpakowania. Może nie będziemy tutaj pokazywać po kolei, jak to wygląda. Niemniej jednak spróbujemy sobie go przynajmniej częściowo rozpakować, a później pokażę Wam dokładnie, jak to wszystko wygląda. Pod spodem nóżki. Jeszcze folii mamy tutaj sam telewizor. I co w zestawie? Pilot zdalnego sterowania. Całkiem fajny, jak na pierwszy rzut oka. Za chwileczkę sobie go dokładnie pooglądamy.
Zestaw przewodów, śrubki do zamontowania wspomnianych nóżek oraz oczywiście instrukcja obsługi i baterii. Także to by było wszystko, jeżeli chodzi o wyposażenie tego telewizora. Za chwileczkę sobie oczywiście go tutaj poskręcam i pokażę Wam, jak on wygląda tutaj po rozpakowaniu. Dobrze, jak widzicie, ja sobie już rozpakowałem ten telewizor. Telewizor prezentuje się naprawdę dobrze. Powiem Wam szczerze, że jestem nawet zaskoczony jakością wykonania tego telewizora, ponieważ nieco czytałem w internecie na temat poprzedniej modeli tego producenta i tam opinie były różne. Tutaj naprawdę wygląda to wszystko bardzo dobrze. Za chwileczkę Wam to pokażę nieco bardziej z bliska. Może sobie weźmy kamerę. To, co tu zasługuje na uwagę, jak widzicie, telewizor, przynajmniej ramki tego telewizora są bardzo cienkie, bardzo dobrze spasowane są poszczególne elementy. Tutaj pewno może nie będzie tego dokładnie widać, niemniej jednak spróbuję Wam to wszystko pokazać na zdjęciach na naszej stronie, gdzie będzie pełna recenzja. Tak jak wspominałem. Czarny tutaj błyszczący plastik, cieniutkie ramki, nóżki również tutaj z czarnego tworzywa, bardzo ładnie wykonane. Ta tutaj dolna ramka też tutaj równa, na środku logo tutaj producenta. Bardzo dobrze to wygląda. Także tutaj nie mam żadnych uwag. Naprawdę wysoka jakość wykonania. Jeżeli chodzi o te ramki, jak widzicie, ta górna, boczna ramka bardzo cienkie. Może dla porównania ja Wam tutaj położę może, to jest moneta jednogroszowa, jak widzicie, ta ramka jest cieńsza niż ten jeden grosz, także naprawdę bardzo cienka. Tak żebyście dokładnie to widzieli. Wymiary oczywiście Wam wszystkie zamieszczę w pełnej recenzji. Także tak to wygląda. Tak ten telewizor prezentuje się, jeżeli chodzi o z boku. Za chwileczkę go sobie obrócimy, zobaczymy sobie złącza i będziecie mogli sobie go dokładnie pooglądać. Tak się prezentuje w całości. I teraz może sobie go oglądnijmy dokładniej poszczególne tutaj elementy. Oczywiście tutaj, jeżeli popatrzymy sobie z lewej strony, ten telewizor tutaj jest oczywiście nieco grubszy niż ta ramka, o której wspominałem. Niemniej jednak naprawdę wygląda to całkiem przyzwoicie. Tutaj mamy zestaw przycisków do sterowania. Też całkiem nieźle wykonane, ładnie tutaj dobrze się przyciskają, także tutaj też nie powinno być problemu z obsługą. Mamy tu włącznik, wybór źródła sygnału, oczywiście wejście do menu, przyciski regulacji, przełączania kanałów i regulacji głosu. Także to jest tutaj, jeżeli chodzi o te przyciski. Tutaj po środku Może zacznijmy od prawej strony. Mamy zestaw złącz, w jaki ten telewizor został wyposażony. I tak patrząc tutaj od dołu, mamy tu oczywiście złącze antenowe, mamy tutaj P C Audio Input, mamy tutaj złącze V G A, także bez problemu możemy sobie podłączyć tutaj komputer za pomocą kabla D S U B. Mamy tu oczywiście kart, czytnik kart C I, płatnych telewizji, oczywiście mamy też tutaj A V Input, mamy też, co ważne, dwa złącza U S B, także będziemy sobie tutaj mogli podłączać jakieś pewne urządzenia zewnętrzne, pendrive'y, odtwarzać sobie jakieś filmy, muzykę, zdjęcia, także tutaj bardzo fajnie, to też oczywiście wszystko Wam dla Was posprawdzam. Tutaj na środku, jak widzicie, uchwyt do powieszenia telewizora na ścianie, jest to standardowy tutaj uchwyt dziesięć na dziesięć centymetrów, także nie będzie też z tym problemu. I pozostałe złącza tutaj mamy od spodu. Ja może sobie ten telewizor położę, żeby było łatwiej Wam to pokazać. I co znajdziemy tu pod spodem? Myślę, że to co najważniejsze dla tego telewizora, czyli złącze R J czterdzieści pięć, czyli jak widzicie bez problemu podłączymy tutaj sieć internetową i będziemy tutaj mogli korzystać właśnie z wszystkich funkcji oferowanych przez system Android. Oczywiście telewizor też wyposażony jest w kartę Wi-Fi, także tutaj bez problemu będziemy się mogli łączyć też z tym telewizorem bezprzewodowo. Poza tym złącze słuchawkowe, złącze z kart i aż trzy złącza H D M I, czyli tutaj naprawdę nieźle to wygląda. Złącze audio koaksjalne, nie ma tutaj złącza e, optycznego, jednak ten koaksjal cyfrowy też powinien nam tutaj e, przynajmniej wystarczyć. Myślę, że jak na cenę tego telewizora naprawdę bardzo dobre wyposażenie. E, tutaj pod spodem, jeżeli chcecie zobaczyć, mamy tutaj jeszcze głośniki. One są tu na dolnej krawędzi telewizora. Mamy tutaj dwa głośniki. Producent nam tutaj nie podaje dokładnie ich mocy. Ja postaram się taką informację dla Was jeszcze znaleźć i zamieścić oczywiście w pełnej recenzji na naszej stronie. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o budowę, wykonanie tego telewizora. E, przynajmniej na pierwszy rzut oka naprawdę bardzo dobrze to wszystko się prezentuje i myślę, że powinniśmy być z tego telewizora naprawdę zadowoleni. To może jeszcze kilka słów o pilocie zdalnego sterowania. Może sobie teraz go dokładnie pooglądamy. Jak widzicie, pilot dość duży, ale naprawdę bardzo funkcjonalny. Tutaj te przyciski, jak widzicie, bardzo fajnie porozmieszczane. Mamy duże klawisze, duże przyciski. Te przyciski są podgumowane, bardzo fajne, przyjemne w dotyku, także myślę, że tutaj będzie się dobrze korzystało tutaj z tego telewizora. Jak widzicie, są tu podzielone na sekcje, jak gdyby. Mamy tutaj obsługę funkcji multimedialnych, mamy tutaj klawiaturę numeryczną.
Mamy tutaj środkową część do sterowania tutaj telewizorem, także tutaj ten układ myślę, że bardzo praktyczny. Wykonanie pilota też stoi tutaj na wysokim poziomie, co też powiem szczerze, że mnie zaskoczyło, ponieważ liczyłem, że ten pilot może wyglądać nieco gorzej. Mamy tutaj taką strukturę lekko imitującą nam szczotkowany metal, szczotkowane aluminium, chociaż tutaj to jest w czarnym oczywiście kolorze. Naprawdę tutaj fajnie to wygląda. Tutaj pod spodem mamy takie nóżki, żeby ten pilot nam tutaj się na tej powierzchni nie huśtał. Także też fajnie tutaj nam to leży. Tutaj na środku pod tą klapką mamy tutaj miejsce na baterię do pilota. Mamy tutaj dwie bateryjki typu A A A. Oczywiście baterie są dołączone do zestawu, także nie ma obawy, nie będziecie musieli ich dodatkowo dokupować. Może sobie zamontujmy tą klapkę. Także naprawdę powiem Wam, że oceniam wysoko jakość tego pilota. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądało jeszcze tutaj sterowanie tym pilotem. Niemniej jednak myślę, że powinien się spisywać nam tutaj całkiem nieźle. Dobra, to teraz możemy sobie już przejść do włączenia tego telewizora i zobaczymy sobie, jak on działa, zobaczymy sobie jego poszczególne funkcje.